Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Błogosławimy Cię, Panie Jezu, za dzieło Twojego krzyża, za Twoją mękę, śmierć, ale też za Twój krzyż chwalebny. Wyznajemy, że z tego krzyża, który był narzędziem Twojej śmierci, zmartwychwstałeś do chwały, do Twojego Ojca. Uczysz nas w ten sposób życia, które jest paschalne, które owocuje tylko za cenę umierania, jak ziarno, które rzucone w ziemię musi obumrzeć, żeby przynieść plon obfity. Błogosławimy Cię za ten krzyż postawiony tutaj 40 lat temu, kiedy zaczynała się historia tej parafii. Błogosławimy Cię za to, że teraz został odnowiony na tę rocznicę 40, że w dalszym ciągu będzie z tego miejsca zapraszał do doświadczenia Ewangelii, która jest w tym krzyżu streszczona. Bądź uwielbiony, bądź błogosławiony za wszystkich, którzy się zatroszczyli o ten Twój znak, którzy chcieli go odnowić, którzy dla odnowienia tego krzyża ofiarowali swoją modlitwę i pracę i środki. Błogosław ich wszystkich. Błogosław ten znak zbawienia i nas wszystkich. Niech on nas ciągle wzywa, niech nam ciągle stoi przed oczyma, niech z naszych oczu trafia też do naszych umysłów i do serc. Naznacz nas tym krzyżem, Panie. Niech on będzie prawdą naszego życia. Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków.